Hej, witajcie, tutaj esu, witam was w kolejnym odcinku Pytań do Esa. Czyli w tym filmie możecie sobie zadawać jakiekolwiek pytania chcecie, jakiekolwiek was interesują na mój temat lub na temat związany, nie wiem, z działalnością moją <clears throat> na YouTubie. Eee, śmiało piszcie komentarze. Od razu mówię, że wolałbym, gdy, jeśli ktoś ma parę pytań, to żeby one były zawarte w jednym komentarzu, a nie w, w powiedzmy w pięciu pod rząd. Myślę, że możecie coś takiego dla mnie zrobić. I e, troszeczkę zmienimy formę e, pytań i odpowiedzi. Otóż e, zrobimy coś takiego, że w filmie, który będzie odpowiedzią e, do tego filmu, czyli mój film, moje odpowiedzi na wasze pytania z tego filmu, e, w tym właśnie filmie będzie można zadawać też kolejne pytania. Nie wiem, czy dobrze wam to wytłumaczyłem. E, mianowicie chodzi mi o to, że kolejny film z odpowiedziami, który się pojawi po tym Q and A będzie również filmem do zadawania pytań. O, coś takiego. Nie będę już robił tak, jak kiedyś to robiłem, że osobny film to odpowiedzi i potem kolejny film to będzie tylko do pytań film, kolejny film to znowu odpowiedzi, potem znowu kolejne pytania, tylko to będzie po prostu e, szybsze, szybsze i łatwiejsze, będzie błyskawicznie i e, postaram się również częściej robić te pytania i odpowiedzi, e, tą serię prowadzić, na przykład raz na tydzień, możecie sobie wybrać dzień, a jeśli nie chcecie, to ja sobie wybiorę dzień, na przykład niedzielę, albo poniedziałek, albo środę na tą serię i e, forma odpowiedzi moich jest taka sama, czyli wybieram najciekawsze, najfajniejsze, najwięcej wnoszące do tematu pytania e, i na nie odpowiadam z kartki. Drukuję sobie na kartce i czytam te pytania z kartki i odpowiadam na spontanie, nie czytając ich wcześniej, żeby nie było, że się przygotowuję. Także trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo serdecznie i do zobaczenia w odpowiedziach. Pa, pa!